Wiosna, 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 to ty. Jaka wiosna, ludzie kochani, co to w ogóle ma znaczyć? 2 kwietnia, takie rzeczy. Idę odśnieżać panele, a później Wam opowiem wszystko. Nie róbcie sobie wysokich statywów, róbcie sobie niższe statywy, bo na przykład zobaczcie tutaj, jak chcę ściągnąć jeszcze z boku, sięgnę, nie ma problemu. Zjeżdża nam śnieg. To trochę mroziło. Ale tutaj już musimy się opierać o panel, więc jest to po prostu totalnie bez sensu. Nie wiem, po co ja to w ogóle dzisiaj zwalam ten śnieg, bo i tak i tak nie ma słońca, ale ma zalegać, niech lepiej leży na ziemi. Że tak powiem, dla zdrowotności. Zaraz tam skończę, ale pokażę Wam, jak tutaj. No to zresztą, co tu pokazywać? O! Ciekawa sytuacja. Zobaczcie. Być może to, że świeża szyba, bo te moduły są jeszcze w miarę świeże, nie mają nawet pół roku, więc być może to nie poprzymarzało. Albo szyba po prostu z jakąś lepszą powłoką, która nie przymarza do niej. Zresztą napiszcie mi w komentarzu, bo jestem ciekawy, co może być powodem. A ja Was zapraszam do studia. Pogadamy trochę. Zapraszam. O Boże, jak się zmęczyłem. Pewne roboty nie są dla takich ludzi jak ja. Muszę trochę schudnąć. Słuchajcie, miała być telewizja, miało być pytanie na śniadanie. A tu dzwoni dzisiaj do mnie Jarosław i posłuchajcie, co powiedział.
Moja odpowiedź jest prosta, niczego takiego nie powiedziałem.
No, obiecywał, powiedział, że mam przyjechać, a tu takie rzeczy. Ale norma, nie ma co się w ogóle nastawiać na co innego. Dzisiaj taki króciutki tylko odcinek, bo chciałem się Wam troszeczkę wytłumaczyć z wczorajszego żarciku. Oczywiście większość skumała, że to żart. Niektórzy udawali, że nie żart, ale wiadomo, że każdy wiedział, że to jest żart. A z takich ważnych informacji, które Wam dzisiaj chcę przekazać, to jest to, że zapraszam Was już na pewno na jutro, na godzinę 10, tak jak zawsze niedziela, godzina 10, na Premierę, na której będzie to urządzenie, o którym Wam tak opowiadałem, co pojechałem do firmy w Bielska Białej, Bielska Biała, bo to się odmienia, Bielsko-Biała, Bielska Biała, więc musicie to, że tak powiem, odmieniać, bo tu już dostałem też opierdziel. A właśnie, to jeszcze przy okazji. Mokre okulary, popatrzycie na mnie bez okularów, beznadziejny jestem, ale trudno, życie. Dajcie sobie spokój z takimi komentarzami poprawiania moich gości, którzy albo i mnie, bo to w ogóle, czy to jest program z językiem polskim przez świat? No raczej nie, więc my tutaj chcemy przedstawiać jakieś fajne rzeczy i takie czepianie się do moich gości, że oni mówią włączał, wyłączał, co za różnica, grunt, żeby było włączone. Wiadomo, że trochę taki szacunek dla języka polskiego by się przydał, ale fakt jest faktem, że jak ktoś ma pewne przyzwyczajenia, no to dajmy sobie spokój, bo to nie ma w ogóle znaczenia. Więc na tyle. Zapraszam Was bardzo serdecznie jutro na godzinę 10. Koniecznie widzę Was wszystkich. Będziemy dyskutować, co to urządzenie jest w stanie nam, czy jest nam to w stanie pomóc, czy cena tego urządzenia również jest taka adekwatna do tego, co wykonuje. Ja uważam, że urządzenie już dzisiaj mogę powiedzieć, że jest pierwsza klasa, ale czy spełni swoje oczekiwania, że tak powiem, wśród klientów, to już jest zupełnie inna sprawa. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, bardzo dziękuję za wszystkie komentarze. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie to zrób. Jeżeli nie dałeś łapki w górę bądź w dół, to daj. To pomaga zawsze w zasięgu tych filmów. A dzięki temu odzywają się do mnie jakieś firmy, z którymi mam, oczywiście wybieram sobie te firmy, które mi odpowiadają pod kątem takim, żeby Wam nie wciskać kitu i mamy dzięki temu coraz to ciekawsze treści. A jeśli coś fajnego produkujesz, bądź chcesz coś fajnego pokazać szerszej grupie, zapraszam Ciebie w opisie. Masz maila, napisz do mnie. Bardzo chętnie zainteresuję się tą sprawą. Oczywiście, jeśli będzie to coś fajnego, a nie jakiś shit. Bo byle gówna nie pokazujemy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia, miłego weekendu i do jutra, 10:00 punktualnie się widzimy. Cześć. Jeszcze chciałbym Was zaprosić na taki filmik. Tutaj będzie teraz w karcie na górze, no i na ekranach końcowych z kanału Ruch Oporu. Miałem tam przyjemność wystąpić króciutko, bo króciutko, ale zawsze coś fajnego, ciekawego. Chłopaki zrobili mega piosenkę. Zapraszam Was bardzo serdecznie.